Kącik pod Aniołami jest przedszkolem katolickim należącym do parafii Matki Bożej Częstochowskiej w Sterling Heights, Michigan. Uroczyste otwarcie naszego przedszkola miało miejsce dokładnie rok temu, 1 czerwca 2014 roku. I w ubiegłą sobotę uroczyście obchodziliśmy pierwszy rok naszej działalności.
Ja tylko zawołam, witajcie mili goście! Lecz nie myśl sobie, że tu będą cuda. My sami nie wiemy, czy nam się to uda. Ale szczere chęci mamy, a za mało błędy z góry przepraszamy.
Zajęcia w naszym przedszkolu prowadzone są przede wszystkim w języku polskim, a tygodniowe tematy oferują dzieciom naukę o pięknym, bogatym kulturowo kraju ich rodziców, a także dziadków, jakim jest Polska. W ciągu roku do przedszkola zapisałyśmy już około 80 dzieci, co wskazuje na to, że parafia nasza bardzo potrzebuje takiego rodzaju działalność.
Moja pięcioletnia córeczka Elenka przychodzi już przez rok czasu do polskiego przedszkola przy parafii Matki Boskiej Częstochowskiej w Sterling Heights. Bardzo lubi tutaj przychodzić, nauczycielki są niesamowite, uczą dzieci języka polskiego, uczą ich polskich literek, uczą ich liczyć. Także Elenka uczy się o Polsce, ma podstawy geografii, historii polskiej, z czego jestem bardzo dumna. I poznaje wiele innych polskich dzieci, uczy się nawiązywać kontakty z innymi dziećmi z rodzin polskich.
Ja lubię moje przedszkole, bo tam są zabawki i projekty i nożyczki możesz wyciąć. Coś dla mamy.
Jest to dla mnie bardzo ważne, że Elenka przychodzi właśnie do tego przedszkola, bo nie tylko uczy się języka polskiego, ale również pogłębia swoją wiedzę o tradycji polskiej, o kulturze polskiej. I panie nie tylko uczą języka polskiego, ale również uczą religijności w języku polskim. I to jest dla mnie bardzo ważne.
Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. W swoim nie opuścisz mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Do swojego serca mocno przytul mnie.
Katolickie Przedszkole Dobrego Pasterza zostało założone we wrześniu 2013 roku. Prowadzone jest przez siostry misjonarki Chrystusa Króla dla Polonii zagranicznej. Mieści się ono w miasteczku Bloomingdale w stanie Illinois. Tutaj na zachodnie przedmieścia Chicago przeniosło się bardzo dużo polskich młodych rodzin. Jest tutaj wiele dzieci. Powstała więc inicjatywa, aby dla tych dzieci zorganizować katolickie przedszkole. Oprócz tego, że uczymy dzieci języka polskiego, polskich tradycji, to także wychowujemy nasze dzieci w duchu katolickim. Przedszkole jest w sąsiedztwie pięknej nowej parafii Bożego Miłosierdzia w Lombard, gdzie duszpasterstwo prowadzą księża Chrystusowcy.
Aniele Boże, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Gdy się bawię, kiedy śpię, gdy do przedszkola spieszę się. Gdy się bawię, kiedy śpię, gdy do przedszkola spieszę się.
Każdego dnia rano rozpoczynamy nasz dzień modlitwą. Jest to dla nas bardzo ważne, by polskie dzieci, które wychowujemy w duchu katolickim, nauczyły się modlitwy. Przed każdym posiłkiem także się modlimy.
Naucz mnie, Panie, pomagać bliźnim i zawsze być życzliwym. Pomyśleć wpierw o innych, być przyjacielem prawdziwym. Kiedy innym pomagam, tak jak Ty Byś życzył sobie, pozwól mi, Panie, pamiętać, że naprawdę służę Tobie.
Przekazujemy dzieciom najważniejsze wartości religijne, jakim jest uczciwość, szczerość, rozwiązywanie problemów w duchu miłości, a także pomaganie innym. Stąd w ciągu roku organizujemy różne akcje pomocy. Na przykład w miesiącu kwietniu organizowaliśmy w tym roku, w okresie Wielkiego Postu, specjalną akcję pomocy dzieciom na Jamajce, aby w ten sposób uczyć nasze dzieci dzielenia się z innymi.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim.
Aktualnie do naszego przedszkola <clears throat> jest zapisane 106 dzieci. Są one w 4 klasach w wieku od 2,5 latka do 5 lat. Klasy mają nazwy religijne. Jest to klasa Anioła Stróża, klasa Świętej Bernadetty, klasa Świętego Franciszka, a także klasa Świętego Dominika. Zasadniczymi wychowawcami są siostry zakonne, siostry misjonarki. Oczywiście mamy też osoby świeckie tutaj, które tutaj razem z nami pracują. Saro, czy lubisz chodzić do przedszkola?
Tak. Lubię.
A powiedz dlaczego?
Bo mam fajne dziewczynki, fajne kolegi.
Aleksandrze, lubisz chodzić do przedszkola?
Tak.
A powiesz nam dlaczego? Co tutaj się fajnego dzieje?
Bo uczymy się i lubimy fajne place. Siostro! Robert! Mydło! Złodziei! Złodziei!